Pan Mariusz Pawlak, trener Chojniczanki. Zaczynamy od trenera.
Zdobyliśmy punkt na ciężkim terenie, graliśmy w osłabieniu. To na pewno cieszy, ale uważam, że mecz mógłby się inaczej potoczyć. Prowadziliśmy jeden zero, nie zagraliśmy tak, jak myślałem. Kilku zawodników zagrało poniżej oczekiwań i to, to wpłynęło tutaj na naszą, na naszą grę, yy, uważam. Mówię, mieliśmy wszystko w swoich rękach, prowadziliśmy jeden zero. Pechowa bramka w czterdziestej drugiej minucie, a druga połowa już mogło być różnie, mogliśmy również yy, przegrać. Musimy to przeanalizować, yy, popatrzeć. Uważam, że stać nas na lepszą grę. Dzisiaj, dzisiaj ten mecz nie był ładny w naszym wykonaniu, ale mamy pasję, mamy, mamy pasję swoją. Ten punkt trzeba szanować, bo, bo, bo nie, nie takie drużyny tutaj traciły punkty. Dziękuję.
Dziękuję. I za chwilkę trener Chojniczanki, pan Mariusz Pawlak.
Witam jeszcze raz. Dla nas na, na niestety, tak? Tradycją stało się w tej rundzie, że tracimy bramkę u siebie i dlatego no, ciężko nam zdobyć trzy punkty. Na pewno, może nie to, że się cieszę, ale podnosimy się po jakichś tam ciosach i wtychach i oczywiście dzisiaj z Arką, kiedy przegrywamy, jesteśmy w stanie strzelić bramkę. W meczu nie przegrać, bo wiemy, że jak to wyglądało rok temu, czy w zeszłej rundzie, kiedy Arka również grała w dziesiątkę i wygrała to spotkanie, także powoli e, kroczkiem do przodu z tym przeciwnikiem. Nie, nie, nie grają się pewno łatwo, ale, ale zdobywamy punkty. E, ja również pewnie, tak jak tutaj Grzegorz powiedział, że z kilku, z kilku zawodników nie jestem zadowolony z ich dyspozycji w dzisiejszym meczu, ale taka jest piłka, taki jest sport. To jest, to jest jedno na usprawiedliwienie, że na pewno chcieli, e, aczkolwiek coś nam dzisiaj przeszkodziło, czy to umiejętności, czy, czy, czy rywal, czy sami e, sobie przeszkadzaliśmy w pewnych momentach. Mamy czas na to. E, jest, jest punkt opisany, szanujmy to. Następne mecze przed nami, chcemy uzbierać jak najwięcej punktów. Dziękuję.
Dziękuję i proszę o zadawanie pytań dla dwóch trenerów. A jeśli takich pytań nie ma, dziękuję za uwagę i do zobaczenia na kolejnych meczach Chojniczanki. Dziękuję.
Dziękuję.
Ale auto.